Cześć, siemano, dzisiaj będę nagrywał z Siple Sandbox dwa, więc wchodzimy w mój serwer, bo stworzyłem na serio fajny serwer. Jak zwykle nazwę Polska R P i Save Map. Oba są te same, tylko na tym miasto dwa więcej pododawałem rzeczy. Ej, nie mogę wejść. To czekajcie. Już się załadowało. Sorry za szum, ale mój pies wlazł do pokoju. Jak coś, to wszystko ja sam budowałem. Dobra, to sobie weźmiemy jakieś auto. Na przykład Porszaka. Czy Kometa, nie wiem jak. Nigdy nim nie jeździłem. No w sumie nie budowałem tego sam, bo tu jeszcze pomógł mi taki jeden zbudować tą fabrykę. O, wszedł. Chyba on wszedł. He. Sorry za odgłosy w tle, ale to moja siostra. Nie wiem, gdzie ja jadę. I patrzcie, jaki ja mądry. Zbudowa... Czekajcie, wysiądę. Zbudowałem dom, a tu zbudowałem se taki billboard. I to więzienie będę teraz dokończał. Tak. Ale dokończamy. Dobra, zgodził się. <clears throat> A ja dokończam wojsko. Props. Military.
Zrobię... E, nie, zrobię lądowisko helikoptera więzien... nie więziennego, tylko lotniskowego. Dobra, tak to wygląda. To teraz. Czy jakoś tak. <clears throat> Sorry, ale mam dzisiaj chrypę. Ej, ile rzeczy nowych powstało. Aha, opuścił. X D. To ten wieżyczka. Tu. Tu. Aha, wyszedł. Tak. Ej, skoro jak wyszedł, to czasami nikt nie niszczy czegoś na spawnie? Bo się boję trochę. Ej, nie gadajcie, że tam drogi nie. Nie no, zabiję tego gościa, co mi zniszczył drogę. No nie zabiję, ale wywalę. Ja nie umiem jeździć, wiem. Link do tej gry będzie w opisie. Nie link, ale nazwa. Sorry, widzowie, bo się ciągle boję, że ktoś mi coś niszczy na spawnie. Czekaj, zapiszę sobie to. Gdzie to? Save mode. Miasto. Miasto trzy. Miasto M, dobra.
Prawie to wszystko ja sam budowałem. Końcówkę mi pomogli budować taki chyba ten... Czekajcie. Polski ziomek chyba, czy polski gracz? Mm. Kurde, na serio komet nie podjedzie pod to. Jezu, jaki ja umiem jestem. Dobra. Będę prawdziwym Polakiem. Bo, bym wziął Fiata, ale nie ma Fiata. Ale to też nawet fajnie śmiga. A ja nie wiem, gdzie ten polski ziomek. Mhm. Konie. Jak będę teraz tak, no nie śledził, bo będzie mnie widział, ale chcę zobaczyć, co on robi. Co on tam kmini w sumie. Skręcamy. Tą fabrykę mi pomógł. Tak. Ja będę prezydentem. <clears throat> Jak chcecie, możecie mnie zapraszać do Znaj. Ej, a czemu ja nic nie robię? Tyle się napracowałem i my co? Wolne mam? Nie, nie mam. Nie, jakbym jeszcze robi, zrobił te słupy elektryczne. Do, dobra, to by było dzisiaj na koniec odcinka, więc y, hejo!